Pamiętacie streszczenia ze szkoły? Jak bardzo potrafiły uratować dupę? Ja właśnie teraz zajmę się streszczeniami gier, które uważam, że na to zasłużyły. W nowej serii. Zapraszam. Jakiś czas temu już zapowiedziano nową grę w czarodziejskim świecie, a mianowicie Hogwart Legacy. Wiemy już, że będzie to prequel do wydarzeń znanych z książki oraz srebrnego ekranu. Oraz, że będzie to roleplay, gdzie stworzymy własnego maga i będziemy przemierzać i poznawać ponoć bogaty, zaczarowany entourage. Nie wiadomo, ile będzie w tym prawdy, ponieważ musimy uzbroić się w cierpliwość, bo gra potrzebuje jeszcze trochę czasu, a patrząc na to, co stało się z CP77, wcale się twórcom nie dziwię. W tym czasie można obejrzeć całą septologię, a właściwie to 8 filmów, na jednej z platform typu VOD lub jak ja wrócić do starszych gier, żeby wypełnić czymś pustkę. Chociaż pustka w tej kwestii to naprawdę za dużo powiedziane, ale pomijam ten fakt. Bo gdybym wiedział, na co się pisze, to wypełniłbym tą pustkę w zupełnie inny sposób. Ale jak się stało, to panie i panowie, oto Harry Potter i kamień filozoficzny na PC. Postscriptum. Będę się skupiał na grach wydanych na komputery osobiste. Lecimy! Gra zaczyna się od jakiejś magicznej książki, za pomocą której postanowiono nam opowiedzieć fabułę. Ogólnie, że był zły czarodziej, którego imienia nie wolno wymawiać. Voldemort się nazywa i co, straszne to to w ogóle? Który zabijał swoich przeciwników.
Tumbled down from the darkness.
Ale jest chłopiec, który przeżył. Przeniesiono go do domu Mugoli na wychowanie i dalej już wiadomo. Dostaje list, jedzie do Hogwartu, tam przydzielają mu Gryffindor jako jego dom
Gryffindor!
i od razu lądujemy w zamku. Na dzień dobry wita nas sam Dumbledore w tekturowych okularach, podobno najnowszy krzyk mody, i mówi, że Hogwart ma wiele tajemnic, ale mam się tym teraz nie interesować, bo czas na pierwszą lekcję. Wreszcie mogę się poruszać, tylko że na starcie jest problem, a właściwie chodzi o sterowanie. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale sterujemy jednocześnie myszką i klawiaturą i te dwa peryferia odpowiadają również za ruch kamerą. Więc jak poruszę jednym urządzeniem w lewo, a drugim w prawo, to sobie sami wyobraźcie. Na domiar złego, jak rzucam zaklęcie, to mój bohater stoi w miejscu jak żona Lota zamieniona w słup soli. Ruszam w zamek. Zatrzymuje mnie Ron i pyta się, czy go pamiętam. W sumie nie, bo nie byłem wewnątrz pociągu, a przynajmniej nie pokazano mi tej historyjki. Kolejne 5 kroków i znów przerwa. Tym razem bracia Rudego. No ale ogólnie w porządku, bo teraz będzie tutorial, wiecie, jak skakać, rzucać zaklęcia itd. Na koniec mówią, żebym zbierał jakieś fasolki na jakiś ich tajny projekt, a za każdą ilość, której potrzebują, dadzą mi kartę czarodzieja. W sumie dobry deal, myślę. Pragnę wspomnieć, że mamy tu autoskok, podobnie jak w Jersey Devilu, w momencie podchodzenia do krawędzi. Próbuję dotrzeć na pierwszą lekcję, ale nie udaje mi się to znowu, bo pojawia się Malfoy. Coś tam bredzi i tchórz ucieka. Fajnie.
Docieram do klasy, czeka na mnie Hermiona, która podobnie jak Ron pyta się, czy ją pamiętam z ekspresu. Nie, nie pamiętam. I możemy przejść do nauki pierwszego zaklęcia. Flipendo! Jak wygląda nauka czarów w Hogwarcie? Odpowiem, jak w przedszkolu. Będziemy rysować szlaczki. Tak jest! Profesor poda nam wzór zaklęcia, a my musimy za pomocą różdżki narysować wzór z dokładnością 50, 65, 80%, żeby zaliczyć lekcję i dostać punkty do pucharu domów, które od początku miałem w dupie.
Let's see what you can do.
Oczywiście zaliczam materiał bez żadnego problemu i mogę przejść do testu umiejętności. A tu test okazuje się nie jakąś tam kartkówką, tylko morderczym torem przeszkód pełnym przepaści, krawędzi, przeciwników. Śmiem twierdzić, że populacja studentów po takich testach drastycznie maleje, dlatego wciąż są przyjęcia. No ale cóż. Ruszam na pochybel. Pokonuję wszystkie niespodzianki, po drodze dowiadując się, że lewitujące książki to punkty zapisu. Żeby zaliczyć test na 100%, muszę zebrać 8 gwiazdek. Udaje mi się to i zdobywam dzięki temu maksymalną ilość punktów Pucharu Domów, które mam absolutnie gdzieś. Teraz cutscenka z naszymi bohaterami odnośnie pierwszych dni w nowej szkole, ale w sumie to mało ważne, bo już trzeba lecieć na lekcję latania na miotle. Ku mojemu zaskoczeniu nie robię zadania na 100% przez kretyńskie sterowanie. Zanim złapałem oddech, kobieta straszy mnie, że kolejne zajęcia za chwilę. No to idę, a tam przed drzwiami Hermiona i zamknięte drzwi. Tym razem ona uczy mnie zaklęcia Alohomora. Bez problemu daje radę i dziewczynka mówi, że profesor jakiś tam byłby zachwycony i przyznaje mi punkty. Albo ona ma specjalne względy, albo pachnie mi to wpisywaniem ocen do dziennika. Otwieram jak szalony wszystko, co się da i docieram do klasy na naukę Wingardium Leviosa. Szlaczki narysowane, więc test, który okazuje się jeszcze bardziej zabójczy niż poprzedni. Chodzę po dachach, gdzie może mi się nóżka poślizgnąć, przeskakuję nad przepaściami, walczę ze wszystkim, zbieram gwiazdki i docieram wreszcie do finału. Czeka na mnie profesor z gratulacjami, ale po jego oczach widzę, że jest zawiedziony faktem, że udało mi się przeżyć. Może następnym razem, staruchu. Próbuj dalej. Nie zdążyłem się otrząsnąć, a tu sowa leci z listem, że lekcja zielarstwa jest w szklarni. Tak, póki co mamy symulator szkoły podstawowej. W drodze do warzywniaka napada mnie dwóch grubasów. Informują mnie, że Malfoy ma dla mnie prezent. W sumie spoko, bo lubię prezenty. Po drodze jeszcze Neville, ale nie słuchałem go i docieram do głównego wyjścia. I jest! Pajac z prezentem. Będzie walka z bossem. Myślicie, że to będzie starcie jak z Bloodborne'a? Nie wiem, z Ebrieta, z córką kosmosu? Otóż nie tym razem. Gościu rzuca we mnie cukierkami wybuchającymi, a ja muszę je odrzucać, żeby mu zabrać energię. Uff.
Szybka walka, tchórz ucieka, a ja wychodzę wreszcie na świeże powietrze. Miła odmiana po bieganiu po skurzonych dywanach, pranych ostatnio pewnie za życia Godryka Gryffindora. Na dworze Hagrid zaprasza na herbatkę. No, myślę, wpadnę. Tylko niech te lekcje się skończą wreszcie, ziom. Żeby dostać się do pracowni florystycznej, trzeba oczywiście przemierzyć labirynt najeżony pułapkami. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że zaczyna mnie boleć głowa, bo gościu za każdym razem wypowiada inkantację, więc jak trzeba danego zaklęcia użyć kilka razy pod rząd, to...
Alohomora! Alohomora! Flipendo! Pendo! Flipendo! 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 Flipendo!
Tutaj pojawiają się nowi wrogowie, a mianowicie przerośnięte rosiczki. Oczywiście zgubiłem się w którymś momencie, ale ostatecznie docieram do... gdy nagle znowu bliźniacy. Standardowa wymiana i nauka Incendio. Powiem tylko, że tak, zaliczyłem na 100%. No to co, teścik szybciutki? Tym razem swoich sił w zabiciu mnie spróbuje kobieta, wrzucając mnie w jakąś dżunglę z kaktusami rzucającymi kolcami, rosiczkami i innymi tentakulami. W pewnym momencie napotykam zbłąkaną duszyczkę. Prawdopodobnie siedzi tu jakieś 1500 lat i nie za bardzo umie się wydostać. W czymś tam jej pomagam i idę sobie dalej. Zbieram gwiazdki, biegnę i nagle trafiam do podziemi, gdzie grasują ogromne rośliny. Uch! Więc prawdopodobnie tutaj je hodują. Po dość długiej podróży i męczącej, nie powiem, docieram do kobitki i ku mojemu zdziwieniu okazuje się, że zapomniałem zebrać jedną gwiazdkę. Niby gwiazdka, no ale niesmak pozostał. Wreszcie powierzchnia. No ale co z tego, jak pojawia się przygłup w zielonej szacie. Zabiera jakąś piłkę Neville'owi, więc my jako ci prawilni odzyskamy ją. Pościg na miotłach zajmuje mi więcej czasu niż myślałem, bo zapomniałem, że trzeba przyspieszać. Oczywiście widziała to wszystko McGonagall i obwieszcza mi z miejsca, że będę po raz pierwszy w historii pierwszoroczniakiem w drużynie Quidditcha. Serce zabiło mocniej. A, zapomniałem, Hagrid na herbatę zapraszał. No to idę. Z wiadomych względów droga do jego domku nie jest usłana różami, tylko kolcami i przepaściami. <laughs> No jak to no inaczej. Tu też gra mi pierwszy raz się zawiesiła, co spowodowało, że Harry założył te tekturowe okulary, co są teraz w modzie. A, i dowiedziałem się, że Hagrid zasadził tekturowe drzewa. Wielkolud pokazuje mi ogromne jajo i wysuwa prośbę, żebym znalazł jakieś płonące nasiona, bo on nie może, bo go stawy łupią od ciężaru czy coś tam. Ruszam. Tak, tak, zacny wodospadzik, taki nie za bardzo animowany, jakby to powiedzieć. Na pytanie, gdzie to się udałem, odpowiem, ano będę sobie bardzo niebezpieczne jaskinie zwiedzał. Coś czułem, że wielki masztamy z resztą grona pedagogicznego. Tutaj standard, ślimaki, przepaści, krawędzie i drugi wodospad. Tym razem bez krzty sarkazmu wygląda on naprawdę klimatycznie.
Ryzykując już i tak mocno nadszarpniętym stanem zdrowia fizycznego i psychicznego, przemierzam skały, rozwiązuję proste zagadki, zbieram fasolki. W końcu zaczynam zbierać nasiona płonące, choć w sumie nie wiem, ile mam ich zebrać nawet. Nikt mi o tym nie powiedział. W którymś momencie mojej wojaży nastąpiła chwila, której się nie spodziewałem. Oddaję zwykły skok i gra postanawia mnie zabić. Ale chyba w ostatniej chwili się rozmyśla i trafiam w nicość, albo być może tworzę własny Horcrux. Nie ma mnie, ale zaklęciami rzucam na lewo i prawo. No to nic, daję więc reset. Wychodzę z piekielnych czeluści, dostaję kartę i Hagrid zaprasza na pokaz. Wrzuca nasionka pod jajeczko i rodzi się mały smoczek. Fajnie stary, ale nie mam czasu na zabawę w nianie, bo czeka na mnie mecz Quidditcha. Pamiętacie z filmu, jakie to było wielkie wydarzenie? Jak bardzo podniosła chwila? Proszę, pozostawiam to bez cięć.
Let's play Quidditch! A glint of gold? Is that the snitch? Here comes the Slytherin Seeker. Here comes the Gryffindor Seeker! Amazing skill! Come on, Gryffindor! Oh, sorry, Professor. Here comes a bludger! Look at Potter go! Potter's gaining! Wonderful! A perfect pass! Potter brings it home for Gryffindor! Potter's done it! Gryffindor have beaten Slytherin! Well done, Harry Potter! My name's Lee Jordan, signing off.
Ostro, co nie? Przeszedłem do historii, ale nie dano mi się upajać moim sukcesem, bo zaraz ta przemądrzała dziewoja przylatuje. Informuje mnie, że Rudy słyszał dziwne dźwięki koło zakazanego korytarza. Ech, zgadnijcie. Jednak coś mnie drgnęło i postanowiłem pozwiedzać co nieco, skoro już tu jestem. Otwierałem drzwi, skrzynie, przyglądałem się freskom, dziełom sztuki, pięknej sztukaterii, ale nic poza fasolkami i kartami, oczywiście bliźniacy i wymiana, i save'em nie znalazłem. W końcu docieram, a tam przerażająca sytuacja. Snape wychodzi z korytarza i sobie gdzieś idzie, a ja wędruję na kolejną lekcję. Lumos. Wiecie w ogóle, że jak powiecie do asystenta Google w smartfonie Lumos, to włączy wam latarkę? A jak Nox, to ją wyłączy? Zdobywam punkty, o których nie wspominam, bo mam je gdzieś.
Standardowo, mordercze wyzwanie. Wspomniałem, że ten czar służy do tworzenia chmur poprzez oświetlanie gargulców? Jakieś pomysły? Później błąd numer 3. Gra zaczęła szaleć z ilością klatek i ostatecznie moment ukończenia testu, jak i rozpoczęcia kolejnych fenomenalnych zajęć mi się nie nagrał. W skrócie eliksiry u Snape'a. Kazał mi znaleźć jakieś 3 składniki do wywaru w podziemiach. Ach, stary dobry Severus, nigdy nie zawodzi. Przygotował dla mnie naprawdę wymagające wyzwanie. Tutaj umrzeć można na dodatkowe 20 sposobów. Na przykład pojawiły się zapadnie albo chowające się półki. Albo Dumbledore nic nie wie jak kardynał Dziwisz, albo udaje, że nie widzi. No nic. Wracam do sali, a straszydło mówi, że jestem leniem i że za wolno to zbierałem. I zabiera mi całe 3 punkty. A weź se jeszcze 7, będziesz miał dychę i Nieco wkurzony wracam do głównego wyjścia, a Rudy już mówi, że jakiś troll w zamku jest i że Hermiona coś z tym trollem robi. Pomyślałem, no trzeba pomóc, bo nie wiadomo, co się tam odwala. Czy tylko ja mam wrażenie, że wszystko dzieje się akurat jak mnie nie ma w danym miejscu? No nic, biegnę jak najszybciej, bo przecież nie wiadomo, do czego może dojść. I teraz zaskoczenie numer 1. Będzie poziom ucieczkowy w stylu Unbearable, tylko że będzie nas gonił troll. Nie muszę mówić, że twórcy nie do końca wiedzieli, jak się za to zabrać, no i jest to trochę słabe. Uciekam i tylko dzięki sprytnemu trikowi udaje mi się zmylić brzydala. Tu zauważam, że Ron to nie ciamajda, ale sprinter, który rozłożyłby Usaina Bolta na łopatki, bo gdy ja biegłem, on już czekał grzecznie na miejscu. Ale nie ma czasu, bo walka z bossem!
The troll!
Ta, fajnie. Polega ono na strzelaniu w lecące przedmioty. Żeby Bolt, to znaczy Ron, uderzył go maczugą. Walka trwa około 3 minut, bo parę razy nie trafiłem. Po wszystkim pytamy się, czy wszystko z nią ok, ona, że trzeba uciekać i wraca do swojej pozy mimozy.
Is he dead?
I think he's just been knocked out.
Come on, let's get out of here.
To taki chyba trochę syndrom sztokholmski mi się wydaje. Drugi mecz Quidditcha, który ponownie dostarcza masę niezapomnianych wrażeń. Później historyjka. Hagrid mówi, że smoka trzeba eksportować i musimy pomóc. Święta dostajemy pelerynę niewidkę w prezencie, więc oczywiście żal jej nie wykorzystać.
Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. "It's an invisibility cloak," said Ron. "They're very rare." There was a note with the cloak. "Your father left this in my possession," Harry read. "Use it well. A very Merry Christmas to you." Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped to prepare for the climb up the tower.
Uwaga, zaskoczenie numer 2. Poziom skradankowy.
Nie żebym się za bardzo czepiał, ale ogólnie musimy przemykać tak, żeby ten stary dziad nas nie zauważył. To wydaje się być w porządku. Jeśli będziemy głośno stukać, to też nas usłyszy i to też jest w porządku. Jednak jakoś trzeba było utrudnić nam zadanie, więc w momencie, gdy rzucamy zaklęcie, stajemy się widoczni i to też jest w porządku. Ale nie myślcie, że wszystko wyjątkowo tu gra. Otóż gość ma wytyczone ścieżki poruszania się, więc teoretycznie łatwo go wyminąć. Tylko że nie do końca wiadomo, kiedy nas usłyszy, a kiedy nie. Czasem przebiegnę mu prawie po sznurówkach i ma to gdzieś, a czasem zaskrzypi podłoga w drugim końcu pomieszczenia i gość już jest w pobliżu i blokuje przejście na amen. Daję radę dojść do wieży, wypuszczam smoczysko i trzeba jeszcze wrócić. I tu kolejne utrudnienie. Dorzucają nam kota, tudzież kotkę i to zmienia trochę rozgrywkę, bo kotka jest bardzo nieprzewidywalnym stworzeniem. Kiedy myślałem, że ma wytyczoną ścieżkę, to nagle postanowiła zmienić ją i wleźć prosto we mnie. Co gorsza, kot może skakać po regałach, więc jesteśmy inwigilowani z ziemi i z powietrza. Tu zapomniałem wspomnieć o kolejnym błędzie. Stukłem wazę, więc dziadyga musiał zareagować. W tym samym czasie był skrypt z wchodzącym kotem i mogłem go sobie podziwiać do końca życia. Restart. W trakcie arcyważnej misji na cicho znajdujemy lustro, w którym widzimy rodziców i pojawia się też sam Dumbledore, który ustanowił zasadę, że nie można się włóczyć po nocy, ale chyba nie do końca sam w nią wierzy, bo pozwala mi iść dalej jakby nigdy nic. I docieram do tego miejsca.
This one. We'll catch you, Mrs. Norris. Intruder! <laughs>
Tu trafił mi się glitch, który spowodował wydłużenie rozgrywki o przynajmniej 1,5 godziny. Sprawa wydaje się prosta. Dziadek i kocur patrolują teren. Mamy 4 pomieszczenia i w każdym musimy położyć głaz na podnośniku. Proste i szybkie. Nie. Zdarzyło mi się kilka razy, że głaz się zawiesił, zapętlił muzykę w jakieś technomucenie. Zawiesić może się każdy głaz w losowym momencie i psuje dosłownie wszystko. Animacje otwierania drzwi, muzykę, stróże dębieją i mogę koło nich biegać na luzie i oczywiście blokuje możliwość przejścia dalej, bo wrota się nie otworzą przed wędrowcem. Po kilku próbach i kilku restartach w końcu, w końcu udaje się. A tu psikus, rude bliźniaki, nie wiedzą, że tu jestem, więc pośledzę ich myślę.
Zjeżdżam z nimi do jakiegoś magazynu z tymi fasolkami, co dla nich zbieram i teraz już nagle mnie widzą. I dają kartę. Dziwne trochę. I zastanawiam się też, po co im te fasolki, no ale kij z tym. Koniec skradania. Teraz cutscenka w bibliotece z poszukiwania informacji, że na pewno kamor filozofów jest w tym korytarzu ukrytym. Później Hermiona mówi, że Dumbledore udał się do Ministerstwa Magii, więc Snape postanowi go podrąbać dla Voldiego. Czas na wielki finał! Oczywiście Harry jest ciamajdą i muszę dogonić tą dwójkę, która prawdopodobnie ćwiczy już na olimpiadę w Tokio. Teraz będzie parę minigierek związanych ze strażnikami Kamora. Pierwsza to pieseł Trzy Głowy. Trzeba uśpić mu wszystkie głowy, grając na flecie. Łatwe. Punkt drugi wycieczki. Walka z haberdziami polegająca na staniu w miejscu i rzucaniu incendio.
Incendio. Incendio.
Punkt trzeci. Łapanie klucza latając na miotle. Zajmuje tyle samo czasu, co mecze. 4. Gra w szachy. Nie wiem, jak to się dzieje, ale oni już tam byli. I Ron leży ze złamanymi nogami, a Hermiona ze stoickim spokojem ma to gdzieś i mówi tylko, że szachy najważniejsze. Wygrywam, co wcale nie jest bardzo trudne. I biegnę za sprinterką do pomieszczenia, gdzie zostajemy zatrzaśnięci przez jakiś czarny dym. Kolejny punkt to wariacja na temat gry Trzy kubki. Tylko że tu mamy 6 butelek i tylko jedna jest prawdziwa. Poziom trudności z każdym razem rośnie, ale umówmy się, prędkość ich poruszania się jest co najwyżej śmieszna. Jest jedna butelka, więc jedna osoba może przejść, czyli ja. Laska stwierdza, że wróci do Rona zobaczyć, jak się czuje, choć możliwe, że już zmarł tak naprawdę.
And Snape on your own. I'll go back and help Ron.
Podążam jakimś zepsutym mostem i okazuje się, że to nie Snape, tylko Kwiryniusz jest niedoszłym złodziejem. Łohoho! Ale niespodzianka. Rzuca we mnie czarami chyba Avada Kedavra, ale raz przeżyłem, to teraz też dam radę. Przesuwam bloki, co nie jest takie oczywiste, żeby dorwać dziada, a ten ucieka. Kolejny po Malfoyu, myślę. No ale cóż.
Succeed again.
Zasada walki jest dość prosta, choć zanim ją odkryłem, przyznam się z bólem serca, że udało mi się zginąć. Ale wracając do meritum. Łysy wali w nas zaklęciem, a my musimy ustawić tak lustro, żeby rzucony przez owego rzymski ogień odbił się i go ugodził. Lub jest jeszcze drugi sposób, możemy zwalić mu na łeb kolumny. Ku mojemu zdziwieniu nie było to takie proste, ale po jakichś 8 minutach kończę batalię i znowu mamy obrazki jakby z książki o pokonaniu typa, o pucharze domów. Pamięta ktoś w ogóle jeszcze o tych punktach? Oczywiście korupcja na poziomie administracyjnym, że niby przegrali Gryfoni, ale jednak wygrali i na koniec wyjaśnia się tajemnica zbierania fasolek dla przygłupów. Otóż chłopaki postanowili Snape'owi pochować je wszędzie w jego gabinecie i jak otwiera szafki, to w nich tonie. Ale zabawne, jakaś masakra. Jak ktoś jeszcze chce, może karty z czarodziejami w portfolio obejrzeć. The end. Podsumowanie. Gra ewidentnie robiona pod dzieci z taką samą grafiką. Dziwne sterowanie, nudna rozgrywka, szczególnie ciągłe uczenie się czarów zajmujące pół produkcji. Pomysły zaczerpnięte z innych gier w średnim co najwyżej wykonaniu. Nauczyciele pragnący nas zgładzić na każdym kroku. Jeśli macie coś do zrobienia w domu, to zróbcie to, bo gra zestarzała się bardzo źle i szkoda tracić na nią czasu. A tak w ogóle, czego się spodziewać po grach na licencji? Na razie.